Cześć, nazywam się Monika Sokołowska i jestem instruktorem marki S P N Nails w Kielcach. Chciałabym opowiedzieć Wam o produktach, którymi wykonacie perfekcyjny French salonowy. Szkielet wykonujemy żelem Builder Clear. Szkieletem pracujemy tak, aby wyrównać próg pomiędzy naturalnym paznokciem a szablonem. Nie ma w ogóle potrzeby, żeby aplikować ten żel na naturalną płytkę. Długość robimy taką, jak życzy sobie klientka. Pamiętamy o tym, że przy kształcie kwadrat wykonujemy krawędzie boczne całkowicie na prosto. Wycieram pędzel w suchy wacik, żeby podetrzeć krawędzie boczne i utwardzamy w lampie sześćdziesiąt sekund. Budowę paznokcia wykonamy żelem konstrukcyjnym Cover Me. Jest to żel o bardzo puszystej konsystencji, bardzo łatwo i przyjemnie się nim pracuje, ale też trzeba pracować bardzo delikatnie. Nakładamy kuleczkę i rozpracowujemy. Bardzo lekko w powietrzu pracujemy. Nie dociskamy pędzla do płytki. Jeśli będziemy dociskać, to będą się wtedy nam robić doły. Po utwardzeniu w lampie przecieramy warstwę dyspersyjną preparatem Clean and Shine. Następnie opiłowujemy paznokieć do kształtu zmiękczonego kwadratu. Użyję do tego pilnika S P N o gradacji sto na sto pięćdziesiąt. Aby linia French była bardzo ostra, potrzebujemy warstwy dyspersyjnej, dlatego na zbudowany i opracowany paznokieć zaaplikuję cienką warstwę lakieru hybrydowego siedemset trzydzieści cztery Chicka Chicka. Do pomalowania białej końcówki użyję mocno napigmentowanego białego żelu Paint Gel White Angel. Pędzelkiem zero zero dwa namaluję sobie granice białej końcówki French. Wypełniamy grubszym pędzlem. W razie potrzeby możemy zaaplikować drugą cieniutką warstwę białego żelu, żeby zniwelować cienie. Na koniec aplikujemy Top siedemset. Aplikujemy oliwkę.